Cześć, sprzedam swoje <clears throat> prywatne BMW. Jest to X3 z 2017 roku. Ostatnia FK z dwulitrowym silnikiem benzynowym o mocy chyba 184 koni. Samochód jest z polskiego salonu, jestem drugim właścicielem. Samochód jest finansowany przez bank. Leasing kończy się we wrześniu tego roku, ale już go można wykupić. Samochód był kupiony z VAT-em, to też oczywiście wystawiam na niego fakturkę VAT. Kupiony jako bezwypadkowy, bezszkodowy. W moich rękach 3 lata. Mieliśmy tu przygodę, cofnął do nas pan i te drzwi zostały wymienione na nowe z autokasko, więc tak to można przyjechać, mierzyć. Wszystko jest w oryginale, pewny samochód, 136 tysięcy przebiegu. Tak żeby ktoś szukał fajnego, wysokiego, sensownego auta do miasta i poza miasto, to serdecznie polecam. Pozdrawiam.